Ja jestem mamą dwójki dzieci niepełnosprawnych z orzeczeniem. Nie są to dzieci jakoś tak jakiejś specjalnej troski, są to dzieci ze spektrum autyzmu. I sama na swojej skórze przekonuję się, jak działa ustawa za życiem, która nie działa. I często brałam udział także w zbiórkach dla dzieci z SMA, czyli z zanikowym rdzeniem mięśni. Ludzie nas wyzywają, że jesteśmy mordercami, dlatego ja się pytam, jakie stanowisko ma nasze państwo w stosunku do dzieci, które zbierają na zbiórkach po 9 milionów złotych? Czy nasze państwo nie morduje tych dzieci w ten sposób, że nie potrafi zorganizować refundacji na tak drogi lek, który zatrzymuje tą chorobę?
I to jest powód główny, dla którego ty tutaj jesteś.
Tak. Ja idę tutaj dla moich dzieci.
A słuchaj, a jak rodzina na przykład, która no wie, że jesteś tutaj, że z tymi ludźmi maszerujesz i to jest nieprzychylnie na przykład na Facebooku przyjmowane.
Uważaj na siebie. Uważaj na siebie.
Uważaj, po prostu troszczą się.
Tak.